The party. This is that original. This has no identical. You can't hack my digital. Future aboriginal. Get up off my genitals. I stay on that pinnacle. Kill you with my lyricals. Call me verbal criminal.
Siemano, tutaj MatrixHDTV, a to jest special z okazji 100 widzów. Jak widzicie, mam dokładnie 105 widzów, czyli setka została przebita. Super. 100 widzów nabiło mi się dokładnie 8 października 2012 roku, czyli dokładnie rok po założeniu mojego kanału. Jak widzicie, mój kanał prowadzę już od roku, filmiki wrzucam też około tak od 11,5 miesiąca może. I tak, chciałbym wam bardzo podziękować za to, że byliście ze mną, za to, że jesteście moimi widzami, za to, że oglądacie moje filmiki, komentujecie, lajkujecie. Bardzo się cieszę z tego powodu. Wyświetleń, jak widzicie, mam też 16 tysięcy w sumie, co mi się też bardzo podoba. Chciałbym was w tym odcinku na razie tylko podziękować. I podsumowując, mój kanał, tak, mamy, moim pierwszym filmikiem była taka jakby zapowiedź o filmach. To był bardzo głupi film, w ogóle tutaj na początku miałem bardzo podobny głos jak teraz, tylko że tutaj wygląda trochę to inaczej, dlatego że miałem całkiem inny, słabszy mikrofon. Ciągle go mam, na słuchawkach on jest, ale go już nie używam. <laughs> To jest już moje takie muzealne. Pokażę wam ten pierwszy... <coughs> Wybaczcie. Pokażę wam ten pierwszy filmik. Proszę. Zrobiłem to w PowerPoincie. Ale to był... Dopiero zaczynałem moją zabawę. Nagrywałem to chyba takim programem, który się nazywa Cam Studio. Obecnie już takiego programu nie używam. Potem nagrywałem serię z Battlefronta. Z Battlefronta oczywiście skończyłem. No i tak, obecnie nagrywam lawowego Minecrafta, od dwóch takich, co zabili Creepera, mam krótką przerwę, Anno 1602, poradniki, Chicken Invaders kiedyś nagram jeszcze, a z Solar Survival mam problem. Problem polega na tym, że Lolanka zakończyła swoją działalność na YouTubie, co zaraz wam pokażę. Więc filmów z Solara Survival, przynajmniej z Lolanką, już nie będzie. YouTube udostępniło mi również dodawanie miniatur. Tutaj już testuję do Battlefronta nowe, bo mam zamiar zrobić. Do Anno już sobie dodałem.
Proszę. No i tak, do innych gier również sobie zrobię intro, ale żeby to zrobić, potrzebuję trochę czasu. Przy okazji potrzebuję nowego grafika na kanał. No ale zaczynając special, kontynuując special, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj pobawimy się w coś głupiego. Pokażę wam taką głupią bardzo grę. Oto w co dzisiaj zrobimy. O Boże. Dzisiaj pobawimy się w udekorowanie konika. No i tak, będzie to polegało na tym, że zrobimy jakiegoś laskiego konia, zrobimy z tego prezentację, coś tam pogadamy, pośmiejemy się i na koniec będzie taki jakby mini konkurs. Dobrze, gra się musi naładować, więc poczekamy chwilę. Nie będziemy omijać reklamy. Nie wiem, po co ja ją puszczam w ogóle, ale... No, i już się nam gra ładuje. <laughs> Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. <laughs> Powiem wam coś. Ta gra jest pierwszą grą mojej siostry. Wiecie co? Chyba sobie troszkę ściszę. Gdzie ja to mam? Tutaj. Mikser. Żeby za bardzo to mnie nie zagłuszało. Dobra, więc będziemy sobie grali powoli. Więc tak, najpierw wybieram sobie konia. Portia, Sashi, Celestia i Bonita. O, już powoli nie wytrzymuję. Dobra. Celestia. Niech będzie. <laughs> O co w tym chodzi w ogóle? Nie wiem o co. Tutaj musimy <laughs> ubierać tego konia. Zrobić mu na przykład coś głupiego. Czekajcie. Można mu zrobić białe włosy. Zielone. <laughs> Jak gówno wygląda. <laughs> <laughs> Dobra, idziemy dalej. Napiszemy mu jakiś napis. Bo można tak fajnie napisać sobie, patrzcie. Na przykład można napisać... Czekajcie. Nie. Albo nie, czekajcie. Zrobimy z tego buźkę. <laughs> Dobra. Jeszcze jakieś żarskie oczy. <laughs> Ale to dziko wygląda. <laughs> Czekajcie, zakleimy mu całe oko. <laughs> O, co jest? <laughs> Dobra. Już jest <laughs> piratem. Nie wiem, co to w ogóle jest. Co tutaj mam jeszcze? Spraya jakiegoś. Oj. <laughs> Lagło mi. Chyba dlatego, że renderuję film. Dobra. Co tutaj jeszcze mamy? Motylka zrobimy. Koronę zrobimy i no. Ja tak nie chcę. Ja chcę na nodze koronę. No, no. Dobra. To co to jest? O, a można coś innego. Na włosy. A, szkoda. Co to jest? Dobra. <laughs> I tak tych oczu nie widać. Ej, shadow. Cień oczu. Dobra. Co to jest? <gasps> Błyszczy! Aha, to jest gówno, więc <laughs> musi błyszczeć jak gówno. <laughs> Budków. Czekajcie. Spróbuję. Jeszcze zielone może być, to jeszcze gorzej wygląda. Patrzcie. Dobra. Robimy taki, żeby wyglądał. Jeszcze czekajcie. O, musi być piękny. Oj. Nie laguj.
<laughs> Zaraz mi się... O! Zlagowało. No i tak, i co teraz? O, może ja potrzebuję pomocy. Klik. Kliknij, idź na scenę jakby. Przycisk, żeby twój konik poszedł. Twoje gówno poszło na scenę. Użyj strzałek, aby... Dobra, make over your pawns. Drag the items onto pawns. To remove items, just click the remove button. Click anywhere to close the help menu. Mogę <laughs> tu kliknę. Ty, myślałem, że się wyłączy, wyłączy i wyłączy szybko. Dobra, no ale by to na razie tak wyglądało. Dobra, dajmy go to show. Teraz tak, możemy wybrać tło, które... To. Co teraz? Teraz wybieramy muzykę, jaka to jest. Pony Zap. Jakaś żarska. To też. To też. To co mu wybrać? A można bez muzyki? Kurde. O! Gówno. Ty, u. <laughs> Gówno klika. No, albo nie mam pomysłu. Czekajcie. Ponis. O, tak. Kucykowe gówno. <laughs> Dobra, to jakie są te muzyki? To. Dobra. No i robimy. Uwaga. 5, 4, 3, 2, 1. Brawo! Drukujemy. Dobra, nie chce mi się drukować, nie mam drukarki tutaj przy sobie, no ale w każdym razie mój konik był piękny. No i tak, jeżeli chcecie zrobić identycznego konika, to podam wam link do tej gry w komentarzach. Dodatkowo, nie w komentarzach, tylko w opisie. Dodatkowo w opisie dostaniecie, jak zawsze, Mojego Origina, Steama, publicznego Skype'a. Dostaniecie dodatkowo mojego save'a z lawowego Minecrafta. Co tam jeszcze dostaniecie? Niech pomyślę. Co ja tam miałem? Miałem coś jeszcze dać. Aha, moją tapetę piękną. Ups. Proszę, moja piękna tapeta. Co tam jeszcze? Jeszcze tam kilka rzeczy wam dam. Teraz nie będę o wszystkim wspominać. I teraz tak. Podziękowania. Głównie z tych widzów moich wymienię tutaj tych, którzy mi najbardziej pomogli w tworzeniu mojego kanału. No to tak. Zaczynamy po kolei. Wercik.pl, Filipeski, on już chyba nie nagrywa z tego co ja wiem. Oscyp TV. Dobra, idziemy dalej. Cox Forte, Lolanka, której niestety nie ma, Janefa Probartek 1283, Snajperka.pl, Oskarok 12345, Altair Studio 3D. No i chyba tutaj na razie. I jeszcze Dekowalonet. Jeszcze Polski Troll, zapomniałem. Tutaj oczywiście nie ma wszystkich moich kanałów, wszystkich moich subskrybentów, bo nie wiem, czy wiecie, bo niektórzy nie mają po prostu swojego kanału na YouTube i po prostu subskrybują mnie przez swojego Gmaila, przez co ja tutaj nie widzę ich maila. Więc no, powiedzmy, nie wiem, ile tutaj jest. Tutaj powiedzmy jest 60 i 40 tylko mnie ze swojego maila subskrybuję. Jak się z maila nie ma kanału, to nie można chyba wtedy, nie jestem pewny, bo kiedyś tak było na pewno. Nie można chyba komentować, tylko można subskrybować, ale nie jestem pewny w ogóle. Wszystkich moich widzów nie będę czytać, bo mam ich za dużo, żeby ich czytać wszystkich. No i tak, co tam jeszcze? Będę oczywiście niedługo wrzucał kolejne filmiki, jak widzicie, tutaj mam w trakcie renderowania Anno. Filmy będą się stale pojawiały. Będę się starał co najmniej 2 na tydzień. No i to by było chyba na tyle. A jeszcze takie małe jakby ogłoszenie. Jeżeli ktoś z Was dobrze się zna, nie wiem, na jakimś edytorze graficznym, proszę tylko nie pańcie. Mam tego dość.
Na przykład Gimpie lub w Photoshopie, nie wiem, jakiś dobry edytor graficzny, to prosiłbym Cię, abyś zrobił na przykład mi tło na kanał albo jakąś miniaturkę do poszczególnej gry na przykład. Potrzebuję do Anno, już mam oczywiście, do Battlefronta mam, więc potrzebuję na pewno do takich gierek jak Battlefield 3, Solar Survival to mi tam sobie może sam zrobię, chociaż nie wiem już sam, do poradników, do Chicken Invaders, do dwóch takich, do lawowego Minecrafta i do informacji. Więcej na razie nie potrzebuję. No i to by było na tyle. Jeszcze raz Wam wszystkim dziękuję. To by było na koniec, to by był koniec mojego speciala za 100 widzów. Może nawet nagram jeszcze tak jakby drugą część speciala. Jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak znajdę sobie jakiś fajny pomysł, to na pewno to zrobię. Wejdę sobie jeszcze na chwilę na moją analitykę kanału. Jak widzicie, w sumie wy oglądaliście moje filmiki przez 21 dni, 11 godzin. Jak ja to widzę, to mi ręce opadają. Myślę sobie, kto by tyle oglądał. No ale mniejsza o to. Miło było z wami wam o tym o wszystkim opowiedzieć, nagrać tego speciala. Więc komentujcie, subskrybujcie. No i cześć. Widzimy się w kolejnych odcinkach. I dobijcie więcej widzów.